Uśmiech Losu to firma zajmująca się rehabilitacją, ale również wypożyczania sprzętu rehabilitacyjnego i medycznego. Została założona w dwa tysiące dwunastym roku. Dzięki wykształceniu, doświadczeniu i pasji moja firma zdobyła już zaufanie wielu pacjentów. Staramy się pomóc jak największej liczbie osób, aby wrócić do sprawności ruchowej, do życia, do pracy. Współpracujemy z przedszkolami, z poradnią psychologiczno-pedagogiczną. Bierzemy udział w różnych zbiórkach charytatywnych, między innymi współpracowaliśmy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. W tym roku wzięliśmy udział w szkoleniu zorganizowanym przez Krajową Izbę Fizjoterapeutów, dzięki czemu uzyskałam uprawnienia do szczepień pacjentów na COVID dziewiętnaście. Dzięki temu, że moja firma jest moją pasją, czuję się spełniona.